Robimy dzisiaj kociołeczek. Na szybkiego i raz, raz. Ziemniaczki obrane, pocięte, tak? Marcheweczka obrana, pocięta, cebulka obrana, pocięta, parę plasterków boczusiu, i oczywiście czosnek do tego, mięsko, żeberka, zaprawiały się cały dzień, ale mniam, mniam. I liście kapusty, które są najważniejsze, najważniejsze są w kociołku, liście kapusty, gwoli wszystkiego. I tak jak powtarzamy, ziemniaczki, ziemniaki około 2 kg gdzieś, tak? Dwie duże marchewki, 3 cebulki, z 20 deko boczusiu, żeberek do woli. Im więcej żeberek, tym lepiej. Ale żeby były mięsne, ale oprócz tego ja zawsze daję karkówkę. Karkówkę, którą zaprawiam i są bardzo dobre. Mamy kociołeczek, otwieramy. Wiadomo, widać, że już był używany wcześniej, bo my zawsze używamy kociołeczek co jakiś czas. I tak, na spód kociołka, voila, kładziemy boczuś, bo to jest bardzo ważne. Rozkładamy boczuś. A nie chodzi o to tylko, żeby nam się nie przypalało do kociołka, tak jak mówią wszyscy i tak jak uważają, że to się przypala. Oczywiście, tak, ale też chodzi o to, że boczuś jest bardzo tłusty i on podgrzewany przez ten ogień z ogniska wydaje aromat i tłuszczyk ten, który nam najbardziej potrzebny tutaj w tym kociołeczku. I teraz tak, na to kładziemy liście kapusty, które są niezbędne, żeby nam się to wszystko nie przypalało, ale też zarazem kapusta, jak każdy na pewno z Was lubi bigosik, prawda? Bigosik lubi, kapustkę smażoną, każdy lubi, tak? I kapusta daje taki teraz zbliżenie na mnie, proszę, daje taki specyficzny aromat bigosu, gołąbeczków, taki, jak to przejdzie tym smakiem, to jest rewelacyjne. Dobra, mamy, tak, mamy liście położone i teraz tak, na spód dajemy trochę mięsa, nie cackać się, mięsko pyszne, o, tak o, mięska, ze 2-3 warstwy tego będziemy robić, także tak mniej więcej podzielić na dwa sobie tą ilość tego mięsa i boczusiu, wiadomo. I teraz tak, na to dajemy ziemniaczków, tak, ziemniaczków i jeszcze ziemniaczków i jeszcze ziemniaczków, o, ja tak zawsze tutaj, o, trochę za dużo, trochę mniej, dobra, może być. I teraz tak, do tego marcheweczki, ciach, sypiemy ładnie, tak, cebuleczkę, ciach, sypiemy ładnie. Widzicie, nie trzeba nic nawet mieszać. Nie trzeba mieszać, tylko układać, tylko układać. Szybko bateria. Czosnek do tego. Mamy przyszykowany tutaj jeszcze Ziele angielskie. Hello, hello England. No, ziele angielskie to dajemy, o proszę. Ziele angielskie, liść laurowy, parę ziel angielskich i to by było wszystko. I teraz tak, dokładamy liście kapusty oczywiście, żeby nam to wszystko tak grało i nie przywarło do tego kociołka. Nawet jak przyklei się, przypali, to uwierzcie mi, że smak będzie jeszcze lepszy. Jak to troszkę się wszystko poprzypala w tym ogniu. Mówią, że na małym ogniu. Oczywiście, że na małym ogniu, na małym żarze powinno się to robić, ale to z tego punktu, bo przypalić się nie przypali, ale mały, mały ogień, mały żar spowoduje takie bardziej gotowanie się tego mięsa, a zarazem smażenie. I tak, dokładamy znowu. A alternatywnie tak jak wtedy. Boczuś. Nie boczuś, tylko ten karkóweczkę z żebereczkami. Pyszną. <laughs> Nasza polska świnia. Jaka ona dobra. Normalnie. I teraz tak. I dajemy ziemniaki do końca. Ziemniaki, ziemniaki. Zauważcie, że tu po ziemniaczków została taka woda. Woda, sól, pieprz, to też jest do wykorzystania. Bo później można sobie ciach, nalać do tego i super. I już nie musimy rosołku gotować. No i teraz tak, dajemy to, co nam zostało oczywiście na tej desce, czyli marchewka, czosnek, cebulka pyszna, nasza też polska zresztą. I ten. I do tego jeszcze tak, parę ziele, do tego liść laurowy, tak? Liść laurowy. Przykrywamy to wszystko kapustką, oczywiście, liśćmi kapustki. I kociołek gotowy. Voila! Dajemy pokryweczkę. Ciach! Niech te liście sobie tak wystają, ponieważ później, jak założymy już całą tą aparaturę, która podtrzymuje to wszystko, tak? Tak? I te liście zostaną przyciśnięte, spowoduje to to, że nam uszczelni kociołek tutaj. Uszczelni i on się wtedy będzie prawidłowo dusił. Już na mnie proszę zbliżenie. Kilka razy robiłem kociołek, nie przykryłem tych liści tutaj, żeby to dusiło się. Nie